Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy robili odcinek.
No, po prostu pięknie zagrałeś e, wstęp. Naprawdę.
Będziemy grali w dwójkę, czyli Infobird i
Monkey gracz. To został dziewczyną członkiem załogi.
dziewiątym.
Co?
Dziewiątym.
Sorry, przeczytać nie umiem. Został dziewiątym członkiem załogi głównego bohatera.
Okej, tak.
No, ja już wiem.
No, chyba nigdy nie, by nie było.
No, na ścianie przyczep- przyczepiane. Brook oczywiście.
Serio? Dziewiąty?
No, tak to się dzieje, jak nie oglądasz One Piece'a, co?
No Jezu.
<clears throat> No weź, ja jestem na dziewięćset trzydziestym, dobra.
Okej, to będziemy robili po, po kolei.
Kto trenował głównego bohatera podczas dwuletniej przerwy?
Silver Rayleigh.
Hmm, nie wiedziałem. <laughs> Monkey D. Luffy. O kurde. E,
Nie.
jak nazywał się pierwszy statek załogi głównego bohatera?
Teraz ty.
No. No dobra, po kolei, dobra. Kim je, jest, był ten, ta, pan, pani?
Dracul Mihawk. Czekaj, jakie to są?
No, jak widzisz, chyba szyby bukajne.
Aha, no to Shichibukaj.
Osoby poniżej to. Yy, Shanks, Gold Roger pokaz. No oczywiście. Rodzinka kropka p l. Jak nazywa się autor tego anime? Chyba, no, to może, mogłeś tego nie, możesz tego nie znać.
Nie, ja wiem.
No to dawaj.
Shiro Oda. Ichiro.
Elchior Oda, chyba to się mówi, tak mi się wydaje.
Nie wiem.
Księżniczka Arabasty to Vivi. Jak zginęła Rebeka?
Ja wiem czemu. To jest ty. A nie, ja.
Nie, teraz ty.
Ona żyje.
Mm, żyje. Na Revive była jeszcze pokazana. Ale kto wydał kapitana drugi? Aha, wydał kapitana drugi Piratów Białych Dwa. No to oczywiście. To chyba teraz ty, nie?
Nie ty.
Serio?
Tak.
Marshall D. Teach. Co przez co, przez co lub przez kogo ta osoba trafiła do Impel Down?
E, zapomaganie Bagiemu?
<clears throat>
Nie.
Nie, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, jakie są?
Nie pamiętam. Kurde.
Czekaj go. Nie.
A, ja wiem, ja już wiem. Ja już wiem.
Nie. Przez głównego bohatera. Mi się wydaje.
No. Kurde, nie no, my to tak no jesteśmy dobrzy. Kto jest pierwszym oficerem w załodze głównego bohatera? Jak? Aha, pierwszym oficerem? To są to oficerzy?
Czarny.
Czarnowłosy. Triap wychodzi, wcho, wychodzili. Co? Skład po... A, potwornego tria. Okej. Teraz ty czy ja?
Ty.
Monkey D. Luffy. Co wiadomo o tej osobie? <clears throat> Chciał przyjąć nazwisko po swoim ojcu.
Po środkowe, środkowe, środkowie.
Bardzo kochał młodszego brata, oddał za niego.
No, środkowe.
Był...
Nie, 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 był... Tak, tak, środkowe.
Nie.
Jak to?
Pierwszy. Aha, bo to też są.
Aha, bo to jest...
A ja myślałem, że to pierwsze w ogóle.
Okej.
Wszystkie...
A ja myślałem, że drugie.
No w sumie re.
No tak.
Aha, bo nawet nie... Aha, myślałem, że to to.
No, no. No tak, ale był wychowywany jako marynarkę. Znaczy na marynarkę. No tak.
No ta, ale wszystkie odpowiedzi są prawidłowe.
No, ale...
Jezus, czemu nie przewinęliśmy? Dlaczego jest sześć? Jakie ostatnie było Brodego? The One Piece.
<laughs> Pocałujcie mnie w dupę.
Gdzie znajdował się główny bohater, kiedy, od, kiedy dowie, dowiedział się o egzekucji kapitana drugiej piratów? Dawaj, na której myślisz?
Yy, mi się wydaje na wyspie Amazon Lily.
Dobre. Jakie stanowiska zajmowali członkowie załogi głównego bohatera? <clears throat>
Eee.
Czytam te Monkey, kapitan Ronaldo, pierwszy oficer, szem, pierwszy oficer szermierz, Nami, nawigator, Usopp strzelec, Sanjay kucharz, Chopper lekarz, Nico Robin, no tak, każdy to wie. No jest. No, prawie dobrze.
No okej.
Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie, łapkujcie. No i w sumie to tyle. Nara!